Witam was już w którym to już szósty odcinek Streamer Life Simulator. Tak. To patrzyłem po pięciu odcinkach dopiero tak. Yy, Po pięciu odcinkach zobaczyłem, że tak, na telefonie mamy takie coś jak nasze zdrowie tutaj, zdrowie. I musimy codziennie jeść dwa, około dwa tysiące kalorii. Przynajmniej te dwa tysiące, inaczej nasze życie będzie spadać, bo waga, waga będzie mieć słabą. Chciałbym tak w życiu mieć, że nie, że nie, że zjem kilka, zjem se takie coś i od razu mam, od razu mam czterysta kalorii, nie wiem ile normalnie takie coś ma. No ale co, no to zróbmy sobie toaletę każe nam. Druga rzecz, na telefonie mamy też takie coś jak nasz samochód, gdzie za pieniądze możemy sobie albo obrócić nasz te samochód, możemy dodać dwadzieścia pięć procent benzyny do naszego samochodu i zabierzmy samochód i za-, żeby zabrali od nas samochód. Więc nie straciliśmy auta, wrócimy dzisiaj nim. Jest godzina jedenasta. My mamy pracę jakąś, tak? Z tego co wiem. To dzisiaj dorabiamy sobie pieniądze, pieniądze, więcej pieniędzy. Weźmy sobie wszystkie pieniądze może na banku. Mam. Nie mamy pracy, ale możemy sobie wziąć kierowcę taksówki. No spoko, pójdziemy od piętnastej do siedemnastej, zobaczymy. piętnastej do siedemnastej. I co planujemy kupić? Wiatrak, bo wiatrak też wpływa na nasze zdrowie. Weźmy powiadomienie. Wiatrak wpływając na nasze zdrowie, to co mamy, tam gdzie dwadzieścia pięć ciepło, widzicie? Tak samo to wpływa na nas, że jest nam albo ciepło, albo zimno. I my zamiast kupić sobie wiatrak, który będzie nas chłodził cały czas. Czekajcie.
Musiałem włączyć akurat nie wiatrak, który mam w pokoju, bo wiał, mogło być słychać szumienie po prostu. Więc to, słuchaj, to przepraszam z góry od razu. To my pójdziemy sobie do miasta, znaczy pójdziemy po samochód nasz, tankujemy go, wrócimy nim i nie zobaczymy, co się będzie bardziej opłacało. I pójdziemy też zobaczyć, gdzie jest taksówka, bo nie wiem, ta praca taksówki. Na mapie może być. Kierowca taksówki. A to też jest w tym mieście, tak? Tak. Tam jest miasto. pięćset metrów. Dobra, chodźmy już tym Uberem. Dajmy się tutaj. No i co? I tak będzie nasz wyglądał cały dzień. Kierowca taksówki tam. Typowe korki w mieście. Który zakaz tam auta jest tak. Nie wiadomo, z której strony jest zakaz. Tutaj super auto się bawicie. Pomogę wam. Będę taki miły. No, autor powinien naprawić to. A tu jest. Bo mogę zacząć pracę już? Ej, tu się nie opłaca. Ja mogę jeszcze? Ale pracuję od piętnastej do siedemnastej. Tak, dwie godziny. To się nie opłacała ta praca całkowicie. Może zróbmy sobie taki dni, że nie będziemy chodzić do tej pracy po prostu. Będziemy siedzieć w domu, będziemy klikać cały czas te kody. Się uda. I co? Będziemy tak. Taka. Wyjdźmy z samochodu. Uwaga, ile mamy paliwa? Jest! Uruchomienie samochodu po latach.
Idziemy go zatankować. By nam nie brakło. Odkryłem, że w mieście jest druga stacja, o bliżej nawet jest chyba. Dobra. sto pięćdziesiąt dziewięć. Ja muszę mieć w portfelu? O cię piełonie. Dobra. No trudno. To, e, ciekawe, czy jakbym dał... Weźmy se auto. Ile kosztuje dwadzieścia pięć? Miał tyle, mniej więcej. I zobaczmy, czy bank, kartę. A. Tak nie działa. No trudno. Do domu. Trudno. Idziemy do domu. No, widzimy się, widzimy się, jak będziemy w domu już. Dobra, jesteśmy tu, to przy okazji weźmy tu, wypłaćmy sobie. Weźmy sobie te dwie stu. Jest dobrze. Dobra, pójdziemy zaraz. Chodźmy zatankować. To. No tutaj jest to, zatankujemy. To. Ten go podniósł, fajnie byłoby. Ach, to blisko.
Mieliśmy tę stroną, będzie szybciej. Tego nie widzieliście. Na bogato zatankowane za dwie stówy. Ponad. Perfekcyjnie. Idziemy tu. Idziemy zamówić sobie jedzenie. Toaleta. Nie ten przycisk. Hiena. Hiena. Toaleta jeszcze raz. Mówmy jedzenie. Super będzie, jakbyśmy zamówili. dziewięćdziesiąt dolców mamy. Mówimy sobie może takie... Co mówić teraz? Miso. Zamówmy miso. Zamówmy dziesięć miso. Wykonaj płatności. Miso, a my idziemy na pewnie daną stronę. Chodźmy jeszcze na Job King i zrezygnujmy z tej pracy, bo nie opłacała praca. I pracę patrzę też na godzinę. Jak, jak mamy pracę, gdzie godziny są dwie, tak jak mieliśmy piętnasta, siedemnasta, to jest o, osiem złotych dolców, a mogliśmy iść tu i mielibyśmy z tego sto razy więcej na pewno. Nie sto razy, mieliśmy czterdzieści osiem razy cztery, nie razy dwie. To prędzej by się opłacało. Tak samo tu masz za trzy, tu w ogóle za dwie też nie opłaca, tu te cztery to tak się, i to się opłaca, to się patrzę na czas najpierw. cztery godziny, cztery godziny, cztery godziny, czyli te trzy, aż to ma największą, to to się by opłacało. Zamknij pracę. Czyli teraz nie mogę przyjąć pracy. Przyszło miso.
Ile mamy już kalorii? tysiąc sto. Ok, rzucamy to wszystko do środka. Miso jest dobre. Miso bardzo dobre jedzenie. Będziemy mieć, nie wiem, co to jest miso. Tori, coś takiego japońskiego, tyle wiem. Koreańskiego. O, możecie napisać w komentarzach, poprawić mnie. No i co w tym yy, widać ciekawego? Chyba nic. Widać? Co widać w tym ciekawego? Widzę pianki. Widzę, coś, widzę brązowego, wodę brązową. Miso stanie widzę. Korzystamy z toalety. Korzystaj jeszcze raz. No i co? Robimy naszą tej zupki, zbieramy. Ma wszystkie. To idziemy na stronę do... O, do tego, do pieniążków fajnych. Idziemy na freelancer i co? Widzimy się, jak zrobię wszystko. To albo timelapse, albo skipnięcie. No dobra, coś. Zrobiliśmy to. I tu na razie mamy. Lipa mało. Pogrzebmy w śmieciach. Ciekawego. Umyć się idziemy. Znaczy, zjedliśmy już w sumie tysiąc sześćset kalorii. sześć jak zjemy dziewięćset lety. Musimy sobie w sumie jedzenie byśmy sobie. Chodźmy na razie na pojedzenie. Ciężko się wpisywało strasznie te kody. Bo ja albo był N z jedynką, pisałem N jeden. Zauważyć. Yy. Albo jeszcze były takie, których nie, nie chodźmy.
Heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and And heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns.
Coś z tego.
Let men their songs employ, while fields and floods, rocks, hills and plains repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy.
No jak to nie będzie syte, my skorzystajmy, chodźmy.
No more let sins and sorrows grow, nor thorns infest the ground. He comes to make his blessings flow, for as the curse is found, for as the curse is found, for as, for as the curse is found.
Klimatyzacja. Czekaj, to włączymy od razu Mazor. Pięknie. Taki.
He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of his righteousness and wonders of his love, and wonders of his love, and wonders and wonders of his love.
To nie będzie syte mięso. Całą kość. To nie będzie syte. Tutaj mamy tysiąc dziewięćset. Dodaję trochę, no jakoś. To pewnie. Ble. Wentylator. Wentylator na czterysta. czterysta. Pali palipa, zaraz pójdziemy pewnie znowu kopać te. Czekaj, czy... No. Chodźmy zapisać co może gra. A, chodźmy zapisać.
Gra zapisana. Rachunek. Płaćmy rachunek najpierw. Pracę dla nas, żeby była już gotowa. I co? trzydzieści minut odcinka. Nie. Pracy wrócimy spać. Pewnie nie wiem, a co dziś trzeba pozbierać. trzydzieści dziewięć teraz. Hmm. dwie godziny. cztery godziny. dwie godziny. I to chyba się nie opłaca. czterdzieści siedem za trzy godziny. Od dwunastej. Teraz. Dobra. Kelner. Kelner jest też tak. Dobra, i co? Patrzeć? Mieliśmy patrzeć. Dobra, wiem. Patrzę, bo już nie pamiętam. A, mieliśmy szukać tego. Krypto. Te kryptowalut. Oczywiście podczas piosenków też mieliśmy atak hakerski. Folium. A propos ataku hakerskiego. Skupmy się. Y, L, M, Y, L, M, R. czterdzieści dolców. Mamy. dwunasta. Pracy. Na atak hakerski wszystko.
Zaczęliśmy pracę. Ciekawe, czy nam policzy za trzy godziny. sto czterdzieści? Luksus. Teraz widzicie, mam dwadzieścia na zimno i mi jest zimno tak jakby. dziewięć. Jakbyś ten tu miał sześć koła. Pada w dół. Ej, mamy jakiś w systemie? Ej, dobra, ja pójdę zarobić też szybko, że te wiecie. Kaskę, kaskę. No i będziemy kończyć pewnie. Super. Tak, oni tu chodzą. To jest, myszka nam wyjechała poza ekran. A że mamy to, w którym okiem, w którym, pod którym teraz to jest, żeby wyjść. Nauczył mnie. A sto trzydzieści muszę kasy, to to widzimy, jak to zrobię. Zrobię kilka tych droższych, to zrobię. A wszystkie zrobię, dobra. To widzimy się zaraz. Dobra, i co? Toaleta. Czwarta rano. W grze nie umiem. Na czwartej rano. Idziemy spać. To w następnym odcinku będzie. Znaczy, czekajcie, jeszcze Okej, no to co? Jest to ostatni odcinek w tym roku. Tak, dokładnie będzie ostatni odcinek w tym roku. To jest ostatni piątek. Piąty piątek. To. Dziękuję wszystkim za cały rok, gdzie spędziliśmy razem. I co, mam nadzieję, że w przyszłym roku uda się jeszcze będzie lepiej. Wam życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku, czego sobie chcecie tam spełnić. Wszystkiego najlepszego w nowym roku, udanego, bombowego, fajer, bombowego w sensie fajerwerki wystrzelicie, nie, że wystrzelicie się, swój dom albo kogoś. To dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się. Do zobaczenia w nowym roku. Mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej. Jak co roku każde marzenie sylwestrowe odniesie większy sukces niż teraz. Ja nie narzekam, jest fajnie dla mnie. Jak na tyle o to, co się spodziewałem, że w ogóle nie będzie tego. To trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. W nowym roku już. Trzymajcie się.